Dwie szóstki sekund.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym #5 odcinku nagram dla was grę pod tytułem Mini Soccer Star po bardzo długiej przerwie nieobecności w niej od prawie ponad 6 miesięcy, 4 miesięcy ściśle mówiąc. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Gabrysię Paruńską, pozdrawiam Scramblinga, pozdrawiam Mawira, pozdrawiam Chin.pl, pozdrawiam Chin Polski, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Agena, pozdrawiam Łytonga, pozdrawiam Ksągoksa, pozdrawiam Mephisto, Trenera Siłę, pozdrawiam Szewę, pozdrawiam Brewsona, pozdrawiam Zabójcy Siema, pozdrawiam Bartka Baryka, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elowę Dłoni Ziomele na kółkach, pozdrawiam
Tak stworzyli takie fałszywe konto na
Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Andorud 01, pozdrawiam Lewczan, pozdrawiam Nacu, pozdrawiam Zapasowe Konto, pozdrawiam Bartka 9135, pozdrawiam Kwiatu, pozdrawiam Stevie'ego, pozdrawiam Timo, pozdrawiam Adolfa Atlera, pozdrawiam Lojan 5 561, pozdrawiam Wierkowskiego, pozdrawiam
Jakiś koleś o niku Demon
Hejka to Blade, pozdrawiam Elwę Długą Dzieci na kółkach, pozdrawiam
to jest schował się w płotku.
Aster 43 RG, pozdrawiam Merweda, pozdrawiam Tomcio, pozdrawiam Olo, pozdrawiam Patryka Czupura, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Ciekutki UW, pozdrawiam Cię Podłogę, pozdrawiam Fafiantę, pozdrawiam PWP Better, pozdrawiam Zaspala, pozdrawiam Jakuba Szewczyka, pozdrawiam Najka, pozdrawiam PWP Better, pozdrawiam Chłobusa 22, pozdrawiam Pioruna Podłogę, pozdrawiam Sylwina Skyline, pozdrawiam Somgnietence, pozdrawiam Gej i Loto 12, pozdrawiam Dziwkę i Prostytutkę i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynamy tą grę Mini Soccer Star, ale zaczekajcie na mnie chwilę, bo ktoś do mnie przyszedł. Zaraz wracam za dwóch.
Zrobić prezent na miły początek. No dawaj, dawaj.
Fałszywy alarm, to był tylko pan listonosz. Możemy nagrywać. Na spokojnie se tutaj przejdziemy i tyle. Do widzenia. No, pan listonosz sobie poszedł, bo tam jakieś rachunki były czy coś takiego. Więc jest okej. Nie wierzę. Obronił.
A komendant to w ogóle wie o tej akcji?
Dobrze, dobrze. A może do tego tutaj se podamy.
Wtedy cudownie to Ale to były czasy, ile człowiek się bawił w takich klubach do rana.
To jak go złapiemy, to zapraszam.
Jest! 1-1, bardzo dobrze. Gram taki jak mój kolega Gawłowski Gaming z YouTube, którego bardzo serdecznie teraz pozdrawiam. I naprawdę to była super akcja. Może podać trzeba do tego kapitana naszego, żeby miał szansę. O, właśnie go wypuściłem. Bardzo dobrze. Teraz do tego tutaj podamy.
Spóźniłeś się do swoich prezentów?
Mam prezent. Na jednym się nie skończy.
Nie wiem, czy na spalonym, czy mam mu podawać. A może od razu strzelę, nie będę się patrzył. Ajajaj, szkoda. A można jeszcze powtórzyć za pośrednictwem klejnotów. Szybko podajemy.
Zapraszam do mojej karocy, zaparkowałem kawałek dalej.
Tutaj. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Pozwolisz. Dobra, już, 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 zostań.
Podajemy do tego naszego kapitana. Kapitan musi coś zrobić.
A ręce mi się spociły.
Nie mów, że spalone.
W porządku?
Tak.
To już po wszystkim. Dzięki.
Jest! 2-1. Właśnie kończymy ten filmik z wielkim akcentem wygranego meczu. Tylko szkoda mi tego karnego, że nie strzeliłem, bo bramkarz wtedy obronił, bo rzucił się lewo, a ja mogłem na prawo mu strzelić i po prostu nie wiedziałem, co zrobić, ale wtedy miał asystę nasz kapitan i wygrywamy to spotkanie. Win jest zachowany na naszym koncie. Możemy teraz wyjść. Arka Gdynia 46 punktów, czyli mój klub oczywiście i tyle. Teraz poczekamy, aż się tutaj skończy reklama i będziemy mogli oficjalnie skończyć ten filmik na jakiś czas, bo to krótki filmik, krótka seria i jakby co. Więc ja już po prostu zaliczyłem drugi poziom. Czwarty dzień jest już za nami. Zobaczmy, czy coś tutaj jest do trafienia.
Za free podobno, ale to trzeba obejrzeć za reklamę i tyle. Ja po prostu sobie ją obejrzę. Pogoda jest i jak widzicie okropna, to nie muszę wam pokazywać, bo po prostu wiemy, jaka jest pogoda i tyle. A ja tutaj odbieram sobie w tym momencie właśnie to. Jakiś trening może se porobimy. Będzie ciekawie. Dobra.
Dzisiejszej randki. Poznałeś kobietę na Twitterze, podpisałeś się Ludwik 66.
Nie, dobrze.
Podsyłacie mi dziewczynę, wysyłając SMS-a. Z jakim gangsterem murowałeś?
Jest!
Jakiego SMS-a?
Coś niesamowitego.
Bo spotka dziewczynę. Tak podpisała.
No szkoda.
No przysłała zdjęcie i zaproszenie na spotkanie.
Mogę zużywać tyle pieniędzy, ile mi się chce. Oj, od ścianki się odbiło.
Nie mam sobie na ten temat. Dawaj dodatek, może coś z tego wyciśnie.
Jakby co, to włączę se reklamę i tyle. Niestety nie udało mi się.
Musiałem się zatykać kilka. Kraus albo Kranz. Jakoś tak. Ja się kręcił po kamienicy zaraz po tym zabójstwie. Powiedziałem mu bajkę, że widziałem z daleka mordercę.
Dobra.
Że powiem więcej, ale zabrakło.
Mi się wydaje, że to już ostatnia próba.
To załatwił w redakcji.
I koniec. Przegrałem niestety 2-1 w tym treningu. No chyba, że tutaj jeszcze coś zrobię, bo mam 25 monet do wydania.
A pani kompletnie
On
To tak zrobię. Ostatnia próba.
Kręcę mieszkanie, ale w redakcji
Za bardzo pod powietrze zrobiłem i tylko jedną gwiazdkę zdobywam. Dziękuję wam bardzo, że oglądaliście mój jakże przefajny odcinek z piłki nożnej z Mini Soccer Star i pozdrawiam wszystkich moich widzów. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka papa i zostawcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka, pa mordy.